Jeśli chcesz wiedzieć, jak uniknąć pogryzienia w zabawie, to obejrzyj to do końca. Uważam, że największą umiejętność, jaką można posiąść w zabawie z psem, to jest umiejętność przełączania popędów z popędu łowieckiego na popęd pokarmowy. Jeżeli pies jest w stanie przełączać się pomiędzy popędami, czyli wypuszcza zabawkę na rzecz jedzenia i zjadając wraca do zabawki, jest w stanie myśleć przy popędach i one nie są dla niego tak rozkręcające, że oprócz piłki nie ma Bożego świata. Jeżeli chcesz tego dokonać, to od samego początku wprowadzaj spokój przy zabawie i kontroluj jego emocje. Czym więcej spokoju w zabawie, tym będziesz miał bardziej stabilnego psa. Przełączanie popędów jest bardzo ważnym elementem interakcji, dlatego że pies potrzebuje popęd łowiecki. To nie jest tak, że dając mu zabawkę, piłkę, cokolwiek, rozkręcimy go i później nie będziemy w stanie panować. Prawidłowa zabawa to jest taka, w której wiemy, co się po kolei dzieje i dlaczego występują takie reakcje psa, a nie inne.
A jeszcze więcej wartościowych wskazówek dotyczących opieki nad psem znajdziesz w mojej najnowszej książce Piesek od A do Z. Książka ma swoją premierę już 1 grudnia 2024 roku.